Hejka, tu zabawy Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie druga część śmieciaków. Nam troszkę przebyło, tutaj są zamknięte w kosach. Patrzcie, troszkę inny jest kos, bo zielony, a tamte są niebieskie i takie mamy dwa.
Tak.
Um, ale tam um, mamy bardzo dziwnego kosa, który nam się trafił.
Mhm.
To jest do takiego śmieciaka Ninjago.
Ale on już jest gotowy. No dobra, to zaraz jeszcze, o, to jeszcze raz nakręć. No i dawaj.
O, śmieciak sobie poleciał.
To ja jeszcze raz pokażę szybciutko, jak to działa. Pokaż mi.
Ty nie umiesz.
Chodzi, nie umiem. Nie no, może dam radę. To się tak ten i, i zakręca się, zakręca się, zakręca się, zakręca się, zakręca się. Oho. Ogólnie nagrywamy już drugi film o śmieciakach. Rok temu, prawie rok temu żeśmy nagrali pierwszy. To był w ogóle nasz pierwszy filmik ever.
Mhm.
Pier-, pierwszy filmik ever.
Tak, tak.
A to jest nasz drugi. O.
No i to jest taki bącek. Um, ale my niestety, widzowie, popatrzcie, niestety nie umiemy wsa- o, wsadzić jego tutaj, ale trzeba wsadzić, ale nie da rady.
Tak. Powinien być w bączku przyczepiony śmieciak.
I, pa- I pamiętajcie, nie polecamy go, nie polecamy, bo to, bo to się szybko zepsuje, bo to jest taśma.
Znaczy ogólnie kosz jest fajny, no bo właśnie ma takiego bączka. Teraz przyczepienie tu, bez taśmy dwustronnej, przyczepienie tu śmieciaka jest niemożliwe. Także tak to wygląda. Ogólnie fajny kosz, bo ma taką dodatkową funkcję. No dobrze, no ale od tego pierwszego odcinka minęło dużo czasu. No i teraz czas pokazać, co, jakie egzemplarze śmieciaków nam przybyły. Także proponuję otwierać i działać. Mamy też śmieciarkę.
O, i ten nam przybył.
O Boże, o Boże, już go pokazujemy. Taki trochę okropny, jak, jak one wszystkie.
I jeszcze jeden.
Okropny jak one wszystkie.
Ten nam nie przybył.
Jeszcze ma tu jakieś plamy, ma jakieś. Tu jest kolejny.
Klejka to już znacie.
Ale pokażemy wszystkie, bo pewnie nie wszystkie dzieci widziały.
Patrzcie, jeszcze taki.
O matko. Ten jest taki wesoły dość. <clears throat>
No i Ninjago. To cztery nam przybyły. No jeszcze jeden taki się zagubił. Pamiętam go.
A jeszcze poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze ktoś tu jest. O.
A jeszcze wprowadził, wprowadził śmieciarkę przed chwilą. Ten kolega.
Mhm.
On chyba ma duży apetyt.
No raczej.
No ale ja bym chciał wszystkie zobaczyć, te się ukrywają.
Nie, nie, poczekajcie. Jeszcze tutaj śmieciarka na was czeka.
O, ukrywają się. Proszę bardzo, wyłazić z graja. Euzebiuszu, wyjmuj wszystkie, wszystkich kolegów, bo trzeba ich wszystkich dobrze pokazać.
No, dobra. Już nie ma nikogo.
Jak to nie ma?
No nie ma.
Na pewno są jeszcze jacyś.
No jeden jest, tylko że on się zagubił.
To jest jakiś śmieciak sowa, też ciekawy właśnie. Śmieciak sowa.
I teraz on jest bardzo fajny, on jest...
Ten, ten się kleił, chodził po, po szybie, no ale...
No, takie robi fikołki.
Tak, ale jak wszystkie śmieciaki tego rodzaju, te wszystkie zabawki tego rodzaju, które się kleją i chodzą po szybach.
To, to, to wtedy się wszystko przykleja.
Nie, nie, chodzi o to, że one się zużywają. Czy to już wszystkie kosze żeśmy opróżnili?
No, niestety tak.
Dobrze, dobrze. A te duże też?
A poczekajcie, poczekajcie.
A, proszę Państwa, jeszcze tutaj się ukrywają koledzy.
Tu nie ma.
I tam jeszcze, o. O proszę, to jest też stary jegomość.
A, ale to jest taki pan naleśnikowy.
To dawaj, pokaż go tutaj nam do kamery. Pan naleśnikowy mówisz, tak?
Yy.
No, też taki sprytny, złowrogi.
I teraz jeszcze coś jeszcze pokażemy.
Śmieciaruchę. No właśnie, śmieciarka jest bardzo fajna.
Tylko poczekajcie, bo jeszcze to jest taka szyba mi tatuś.
O! Szyba nam odpada, tak, znaczy drzwi nam odpadają od śmieciarki. No ale to jest chyba w miarę normalne, że zawsze coś tam musi się sknocić. Dobra, ja tu robię już kolejkę śmieciaków. I co? Jak to się robi?
E, że jedziesz,
Chyba większe tempo musi być. Jedziesz i, i zbiera, i zbiera. Aż tam jeden zwiał na podłogę.
bo się bał.
Nie, to chyba pokaż, mogę ja?
Nie, bo to, bo to trzeba, nie wolno, tak trzeba jedno okrążenie zrobić.
Musi być więcej miejsca chyba. Poczekaj, mogę ja? Ale poczekaj, poczekaj, teraz ja spróbuję. Ty już spróbowałeś, to teraz ja spróbuję.
Tylko nie wszystkie naraz, proszę. Bo wtedy się zepsuje.
Proszę bardzo. I złapała. No i teraz, jak troszeczkę byśmy pomogli śmieciarce, upchnęlibyśmy te śmieciaki w środku. Załóżmy, że one wszystkie już są. Daj tamte.
A, jeszcze poczekajcie, nie? Jeszcze jedna rzecz.
No.
Aha, właśnie.
To one zbierają się w takim śmietniku. O. W takim śmietniku.
Mhm, w takim...
Cyk.
I tutaj jak to naciśniecie, to wtedy to same wyleci.
Hop. No właśnie chcę pokazać, że jeżeli już wszystkie śmieciaki tutaj są zapakowane w naszym śmie- śmietniku.
Co? No i jadą do śmieci. Mm, śmiecia. Nie, to, e, to trzeba od dołu.
No nie, robiło się. O, to teraz co?
E, psy.
Zrobisz zderzenie?
I też psy.
To <clears throat> mamy zaraz zderzenie. Dobra.
Tyk, tyk, leci ściana.
Aaaa! Dobra, odsuń się, odsuń się. Ja tu będę demonstrował zderzenie.
Uwaga! Uuu.
No właśnie, i tak to wygląda. Odczepia,
No, tak to wygląda, ale tutaj, tutaj kilka śmieciaków jest.
odczepia się wagonik.
A czasami tutaj, tutaj jeszcze zostają czasami.
No, mów, mów. Zostają, tak? Tutaj w środku.
Mhm.
Aha.
Czasami się tak przyczepiają. I patrzcie, można tutaj przechowywać kosę dla dwóch kosy.
Miejsce jest, tak. Dla dwóch koszy.
Specjalnie ko dla kosy. Ale patrzcie, tutaj jest szczurek. Tutaj jest szczur.
<clears throat>
A!
Ale wsadźmy kierowców. Wsadźmy, załóżmy, że ci dwaj będą kierować.
Dobra. A ja chcę wejść, ja też.
No, pięknie.
Tak, tak to wygląda.
Czyli ogólnie śmiecia, śmieci, śmieciarce dużo się mieści śmieciaków.
Tak i polecamy bardzo.
Jednego jeszcze można dać na, na ten, na sufit.
Ale on się nie bardzo... Um,
Trzyma się, jest, jest uchwyt zrobiony. Dwa kosze można wrzucić na pakę.
no, żeby tam jechały też śmieciaki.
A jeszcze coś z koszami chyba miałeś nam pokazać, bo coś wymyśliłeś dzisiaj z koszami.
Aha, tak. Y, powiem wam, tak to wygląda, że, że jeden kosz przyczepiacie do drugiego, no i jest taka maszyna. Tutaj wkładacie jednego śmieciaka, tutaj drugiego. Hop. No i tak to wygląda.
Zabawy z zastosowaniem koszy właśnie żeśmy omawiali w tym naszym pierwszym odcinku.
I też może być tak bardzo długie.
Tak, właśnie o tym chcę być, że zabawy żeśmy omawiali w naszym pierwszym odcinku, a tutaj Euzebiusz wymyślił jeszcze, że można zrobić w ogóle łańcuch taki z koszy, łącząc pokrywkami innymi, innych koszy ze sobą właśnie tak.
Innymi.
Czyli to jest taka kolejna jeszcze zagwozdka.
do waszego rozpatrzenia.
I też możemy zrobić taką wieżę. I to już mówiliśmy w następnym planie, że można tak zrobić i trzeba zgadnąć.
Tak, także
Bardzo polecamy, bardzo fajna zabawka. I jeszcze obserwujcie nasz kanał i wciśnijcie czerwony guzik i komentujcie.